Siedemdziesięcioczteroletnia Bożena Dykiel przyłapana z kieliszeczkiem. Tak ogrzewa się na randce nad morzem. Bożena Dykiel, siedemdziesiąt cztery L, i jej mąż wyjechali nad polskie morze już po sezonie, więc zamiast parawanu musieli zabrać ciepłe kurtki. Ale choć pogoda nie rozpieszczała, im było wyjątkowo gorąco. Rozgrzewała ich miłość i rozgrzewające posiłki w restauracjach. Zobaczcie nasze zdjęcia. Bożena Dykiel i jej mąż na randce nad morzem. Nie wszyscy zdążyli wyjechać nad morze, gdy słońce przygrzewało, można było się opalać i pluskać w falach naszego Bałtyku. Bożena Dykiel i jej mąż, aktor Ryszard Kirejczyk, siedemdziesiąt osiem litrów, dotarli do Trójmiasta dopiero we wrześniu. Musieli więc zabrać ze sobą kurtki przeciwdeszczowe i nastroić się na to, że w jakiś sposób będą musieli się rozgrzać. Ale oni od zawsze świetnie sobie z tym radzili. Choć są ze sobą od ponad czterdziestu pięciu lat, bardzo dbają o to, by pomiędzy nimi było gorąco. Seks po sześćdziesiąt z tym samym partnerem, tak jak ja ze swoim panem Rysiem, to cudowna sprawa, zachwalała swoje życie intymne aktorka. Podczas wizyty w Gdyni para zakochanych wyszła na spacer wzdłuż plaży. Zajrzeli do jednej z knajpek, gdzie obowiązkowo zamówili sobie rybkę. No i coś do picia, emotikon uśmiech z przymrużeniem oka. Ach, taki wypad we dwoje smakuje podwójnie.